Czemu tutaj ciemno, nawet nie odpaliłem światełeczka. Siema, to ja. Ta, widziałem film Konopa, jakby może... No jakby nic mnie nie zdziwiło z tego filmiku, jakby myślałem, że obejrzę to i będzie jakaś taka bomba, nie? A dosłownie o każdym z tych ludzi tam wymienionych to już usłyszałem. O Wojtaziu już kiedyś tam było w internecie. Lisowski to sam strzeliłem po filmie Wardęgi.
Mnie. Wszelkie dowody świadczące na moją korzyść było naprawdę trudno zdobyć ze względu na to, że tyczy się to spraw sprzed 8-9 lat. Dlatego dopóki nie zapoznają się z nimi odpowiednie organy, nie chcę ich upubliczniać ze względu na możliwe mataczenie bądź wycieki danych osobowych świadków. Po udowodnieniu swojej niewinności przed odpowiednimi organami wprowadzę was w szczegóły w odpowiednim czasie.
Klasyk. <laughs> Nic nowego. No nic, nie? Klasik argument. W każdym razie mam nadzieję, że 20 października nic mi się nie stanie, nie? Ewidentnie mam krew na sobie, jestem tu i zostało 11 dni do tego momentu. Jakiś wypadek? Jakiś zawał? <clears throat> Jak to jest możliwe, że niektórzy uwierzyli w te twoje fake screeny? Ty w sumie? <laughs> Ktoś tam uwierzył w te screeny. Kolejny, następny. Ty kurwa, ten ziomeczek to w ogóle, Dareczek mi napisał, że nie mam wstępu do Białegostoku, bo jestem pedofilem i żebym się obracał do siebie. No nawet nie obserwuję, więc nie żartuję, nie? Z tym, że nie mam wstępu do Białegostoku. Odcinek u Davida?
Witam widzę bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku.
O kurwa, David. <laughs> Ale mikro.
Bo nie skończyłem jeszcze 18 roku życia.
A koleżanka? Koleżanka skończyła?
Sus?
No powiedz.
Masz 18 lat?
<laughs>
Chodzi mi o to, czy zagłosujesz w wyborach. Koleżanka chyba się wstydzi.
A mogę zdjęcie?
Nie, nie na PiS.
Czemu nie napis?
Albo na P.
Siemano, prowadzimy sondę uliczną. Ty masz 18 lat?
Tak.
Czekaj, kurwa, co to za uniwersum? <laughs>
Tak.
Żółwik. Więc na kogo zagłosujesz?
Na samego siebie. Głosujcie na mnie.
Na Jursona.
No my.
Oddam go.
No właśnie. A to na TikToku będzie czy gdzie?
Trzymaj się. Na YouTubie.
A. Esunia.
Znowu spotkaliśmy Jursona. Co tam u ciebie słychać?
A dobrze. Bardzo dobrze.
Co tutaj porabiasz o tej porze?
No człowieku, to jest moje miasto, tak. Trzeba każdego pilnować. Głos na Jursona! Darmowy alkohol będzie.
Dawaj, kończ, Jurson.
Kończymy film. Subskrybować kanał Mega Luz. Pozdro.
No linię to ja wygram. Droga ze Szczecina do Warszawy, najkrótsza. 90 zł na bramkach? Kurwa moć! 3 razy na bramkach musiałem płacić, no coś jest tutaj nie tak, kurwa, z tymi autostradami. Droga ze Szczecina do Warszawy. Swoją drogą miałem jechać tą drogę na pół z Lukim. Jego golfikiem oczywiście, nie? <laughs> I skurwysyn spał całą drogę. Czy on kurwa gra... Chyba cię pojebało, że ci dam tego fraga. Ta, spinguj mnie jeszcze, to moja wina! <laughs> Bo zabiłem! To jesteś kurwa chory! Ale tęskniłem za graniem w ligę, nie?
Okej. Jeszcze spinguj, że ci killa wziąłem. <laughs> Spinguj mnie. Rynek to nie jest broken! Czego teraz dajwuję? O kur... Dobra, nieważne. Dobra, nieważne, jestem śmieciem. <laughs> No kurwa, no nie wiem, on srucha. Imo dalej wygrywam, nie? Kurwa, on mnie rucha już. To jest niebywałe, ty! Wiem, że mogę slashować, ale... Kurwa, nie wiem, to pierwsza gra, widzowie, i tak nie zależy mi na niej, tylko przez to, że widzę, co się dzieje na reszcie linii. Kurwa. Bez furii użyłem. Dobra, git. Linia nie przegrana. Pewnie się wyjebie zaraz. Nie wiem, kurwa, no. O kurwa, w miniona. <laughs> Dobra, FF, można już wyjść. Linia wygrana, to jest najważniejsze. Można już wyjść z gry. Dobra, linia wygrana, można iść dalej. Oczywiście szybkie dwa reporty.
Elo, Krzysiu.
Oddaj mi szóstkę.
Co?
Masz mi oddać szóstkę.
Pamiętam, jak sam kiedyś miałem serwer, nie miałem serwer, tylko miałem jakby moda na serwerze PvP i musiałem sprawdzać na Skype'ie ziomeczków, czy mają cheaty, nie? <laughs> Ja miałem 12 lat i tym piskliwym głosem. I też właśnie raz miałem takiego ziutka, co płakał, żebym go nie banował. Core PvP? No. Pamiętasz może, kurwa, jaki miałem nick? MC Freak? MC Freak. Albo miałem jeszcze nick Maxio231. Maxio231 też miałem. Grałem na Vertes Hub, nigdy nie grałem na serwerze jakimś takim. Jak grałem na jakimś serwerze twórcy, to było u Blowka i na Jasiem C grałem jeszcze dużo. Ja byłem fanem takiego trybu jak Villager Defense, nie? To mało kto o tym grał.
Ja pamiętam, jak w podstawówce kolega z klasy doładował za 500 ZL tibie staty telefonu, to na następny dzień wrócil z pizda pod okien, bo mu ojciec dojebał XPP Sigma.
<laughs> Stary, ja myślałem kiedyś, że to jest Infinity Glitch Money, jak wysyłałem SMS-y, nie? Myślałem, że o kurwa, ty! Normalnie mogę sobie wysyłać, dostaję itemy za friko i nic nie tracę? A potem mama jak dostała, kurwa, ten Ribozo był, nie? Jak rachunek przychodził.
No ja pierdolę, no co ja mogę zrobić, no? Mam rel z dołu, Lisina z góry, no. No super się gra. Mega się super gra, tak szczerze, nie? Kurwa mać! Ej, kurwa, rusz dupę, no zrób cokolwiek w tej grze, no. No kurwa, jak ja mam grać, no? To jest żart, kurwa, co jest, ty? Nie. Ja pierdolę, no kurwa! No nie wiem, nie? Ta bita śmietanka 2 powinna być jakaś do... Boże, jaki to jest śmieciowy gameplay, no. Tak mi się nie chce grać na coś takiego. Na bocie poszło. <laughs> No kurwa! No ja nie mogę, no! Mam dość! No nie mogę tego wygrać, kurwa, w żaden sposób. Ja pierdolę, no. No nie wiem, ty, no to jest najlepszy dżungler, jakiego widziałem w życiu chyba, no. Zostałem skampiony i w tym samym momencie, kurwa, moje wszystkie linie zostały przegrane. Pomimo tego, że Master ani razu na mnie się nie pojawił, Xera też i oni przepierdolili tego bota wciąż. Pomimo tego, że Rel nie było na bocie. Zaś ten płaczek z mida, prawda? Zaś ta kurwa Wysocka. Myślicie, że oddadzą życie Boxdelowi? Typu fejmy, nie fejmy? Jakbym był takim Boxdelem i miałbym mieć na obok, kurwa, siedzieć Wojtka Goli, to w chuj nie swojo bym się czuł, nie? Dawaj, dawaj mi tego Varusa. Dobra, sprawdźmy. Matchup Varus versus Irelia.
Albo wypadek i 20 dni opieki na OIOM z operacją? Uśmiech, wiesz, jakie to są koszta?
X kurwa D. Varusek na topie to jest to. Wydaje mi się, że tu wygrywam. Kurwa, jakbym to lepiej zagrał. Mogłem to lepiej zagrać, szczerze. Mogłem to lepiej zagrać. Zaryzykuję, że jeszcze mam tutaj Viega obok siebie, nie? Mam nadzieję, że mi uwierzy. Okej, nie uwierzy mi. Dobra, nie ma W. <laughs> Boże, jak ona jest bezbronna. Mogę nie żyć teraz. <laughs> Ciekawe, czy jeszcze zobaczymy gdzieś Dubiela w internecie. Mam nadzieję, że nie, nie? Że to powinna być pierwsza osoba skancelowania w internecie. Aktualnie. Kurwa. Dobra, może to ogramy, nie? <laughs> Dobra, nieważne. Myślałem, że aż tak szybko nie padnę. Ciekawe, jak szybko ona może mi coś zrobić. Kurwa, to jest tak przyjemny pik do grania. Jedynie, co bym, jakbym miał jeszcze Varus Dasha, to nie grałbym inną postacią niż Varus, nie? Jakbym miał Dasha. Przegramy tą grę zaraz. No ja pierdolę, ten Rengar jebany, no! Ja nie mogę... Kurwa! Nie użyłem erki. Nie mogę zoniować, kurwa, no! Przegramy tą grę zaraz. Bomby, nie? Ja nie wiem, we can't do anything about this. Chyba useless jest jednak ten Varus. Tylko na linii wygrywa, jest fun to play, ale no kurwa, ostatecznie co ja mam zrobić? Ten Viego też jest jakimś... Totalnie zgapowany został ten Viego. Trzy gry przegrane. Ileż można przegrywać? Oto jest pytanie. Wydaje mi się, że to jest koniec, prawda? Tylko czym trzeba zagrać? Mamy jednego APK. Tak szczerze? Ło! Tak, kurwa! Dobrze! Jakaś pierwsza dobra akcja. O kurwa, no. No i tyle było z dobrych akcji. A! Co? A, oczywiście, kurwa, że... No nie wiem, dobrze gram, nie? Jakby mit jest stompowany.
Szczury, nie będę z wami gadał, poczujesz pocisk kuli. Pierdolisz coś o winie, o studiach w Paryżu. Ja wiem coś o winie, żyję tu jak na krzyżu.
Okej.
Otacza nas ta rozpacz, ludzkie tragedie.
Okay. Ała! Ała! On tak może!
Na końcu możliwości, rozbite leży szkło, płacze słońce z przykrości. Otacza nas tu zło tam, gdzie żyje.
Co piszy w trawie, konflikty z prawem. Ej, to nie dla mnie, staram trzymać się daleko. Powodzenia dla tych, którzy ryzykownie dalej lecą.
Tak, kurwa! A! Wow, tak jestem z Lęborka. Ej, też tak macie, ludzie po 20, nie? Że patrzycie na przykład na Facebooku, na ludzi, których znaliście. Każdy jakoś, nie wiem, kurwa, przeszedł jakiś taki glowdown. Na przykład patrzycie na typiarkę, która wam się podobała w podstawówce, a teraz patrzycie i mówicie, o kurwa mać, co za paszczur jebany. Boże, dlaczego Shaco musi być taką skurwiałą postacią?
Ja pierdolę, no. No nie dowierzam. Chyba padnie. Kajsa mnie nie zabiła, co ciekawe. Nie, no kurwa, no! Ta postać szakowa! Nie, ja nie... Kurwa, no to jest niesprawiedliwe, no! Przegramy tą grę. No przegramy tą grę. O kurwa, ale koniec gry! To uzdrowienie tyle daje teraz. Push, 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 push. Push, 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 push. Ile to? Kto u nas żyje? To jest koniec, nie? Jest, kurwa. Dobra. Dobra, spróbujmy jeszcze raz, no. Wtedy miałem chujowy team, teraz się uda, nie? Topa wygram. Obiecuję, że topa wygram, ale nie obiecuję, że wygram grę.
Każdego pracującego Polaka będzie stać na dom, grill, dwa samochody i wakacje.
O! Kurwa!
Tak chcemy żyć. A ty?
No kurwa!
15 października.
Jebana Konfederacja. Nie! Ja pierdolę, no jeden za jeden, nie? Ale tak blisko, żeby nie było tracić. Kurwa, jakbym chociaż flesza nie tracił, nie? Widzisz, widzisz, widzisz? Widzisz? No
Jest śmiertelna, ale w udrękach, sękach całe życie lepsza pętla. Roznosi się to kropelkowo.
Kurwa, bezerki, ja to się nie uda, bezerki.
Myślałeś, że pomoże kondom, teraz wyglądasz.
Ja pierdolę, no!
Oczerniaj numer 8 na kozak żonę, więc ją świru, tak brzmi dziewiąte.
Jak ten dive się nie uda, to jestem kurwą i śmieciem.
Podkalog zapamiętaj, nim zabraknie.
Dobra, nie ma ten.
Jest mi lepiej, bo jesteś ze mną trochę jeszcze, chodź.
Dobra. No poczekaj, wolę dwóch zabić niż jednego, no. To on też i tak jest martwy, ten Ezreal. Ja pierdolę, mam downa. Czemu ja nie używam Gore Drinkera? Nie, źle stajmowałem. Ja pierdolę, czemu Cassiopeia 03 tyle napierdala, no? O co tu chodzi?
Things will never change, always stay the same. Better to be broken, so I'm just gonna leave
A! Nie no, jestem chyba strong, nie? Panowie.
Ja pierdolę. Wow. Dobra, ostatecznie nie ma tragedii. Tu nie dałem honora nikomu. Dobra, stop. Debata. Start 18:30.
Przy stanowisku drugim Donald Tusk, Koalicyjny Komitet Wyborczy, Koalicja Obywatelska, PO, N i PL, Zieloni.
Donald!
Przy stanowisku trzecim premier Mateusz Morawiecki,
Dobry wieczór.
Mati!
Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość.
Witam serdecznie wszystkich.
<laughs> Ja się czuję jak w 1 z 10.
Udostępniamy komitetom wyborczym na koniec debaty.
Wiem, że czekaliście być może na inną debatę z prezesem Kaczyńskim. Chciałem z nim stanąć twarzą w twarz. Mógł spojrzeć prawdzie w oczy. Niestety stchórzył.
<laughs> 10 sekund, kolego.
Rozumiem, czas się skończy.
Jeszcze 10 sekund, to był ten pierwszy segment.
I o tym skandalu migracyjnym będę jeszcze odpowiadał w takim razie w kolejnych moich minutach.
<laughs> Ale tam dziady muszą teraz go cisnąć od największych kurew przed ekranami.
Szanowni Państwo, sami widzieliście, wszyscy na jednego, to banda Rudego, jak to się mówi. Donald Tusk ma obiecane stanowisko. Za co? Za to, że gdyby doszedł do władzy, będzie przyjmował nielegalnych imigrantów. PiS jest gwarancją bezpieczeństwa.
Czy bonusy za dłuższą obecność na rynku pracy? Jakie
Szanowni Państwo, fakty są takie, że to rząd Donalda Tuska podniósł wiek emerytalny, a nasz rząd obniżył wiek emerytalny. Pan Tusk przeszedł na obniżoną emeryturę i pobiera dzisiaj gigantyczną europejską emeryturę, a więc potrafił zadbać najbardziej o swoją własną emeryturę.
30 stycznia 2010 rok. Morawiecki dla Rzeczpospolitej. A to jest czas, kiedy zostawał moim doradcą. Mam nadzieję, że rząd będzie z determinacją działał w celu podniesienia wieku emerytalnego, wprowadzenia kryterium dochodowego w KRUS i likwidacji przywilejów służb mundurowych. Tego też nie było w TVP. 250 tysięcy migrantów wpuścił Morawiecki do Polski i nadal wpuszczają. Dzisiaj 75 tysięcy nowych wniosków wizowych zostało zakontraktowanych przez ten rząd.
Szanowni Państwo, Tusk kiedy rządził, to miał serce z kamienia. Wtedy lody kręciły <laughs> mafie VAT-owskie jak tylko mogły. A oni mówili, pieniędzy nie ma i nie będzie, partacze. 500 plus wkrótce, 800 plus. Za Platformy był minus. Na minus można było liczyć, bo ciężko było związać koniec z końcem. Tylko Prawo i Sprawiedliwość jest gwarantem godnego życia Polaków.
Ale zajebiście manipuluje, nie?
Krzysztof Maj. 500 plus się przyjęło.
Ja nie wiem, czy panu premierowi tam nalali do szklanki jakiś pan pobudzony, agresywny, tak nie pasuje do pana, panie premierze.
Zacznę od takiego pytania do Donalda Tuska. Wiem, że dostał pan wazon ze złotem i srebrem od Putina w 2010 roku. Za co dostał pan ten wazon i ile on jest wart? Rząd Platformy Obywatelskiej wyprzedał majątek narodowy za 58 miliardów.
Niesamowite to jest.
Sprzedawali nawet kolejkę na Kasprowy i nagrania Krzysztofa Krawczyka i Czerwonych Gitar. Gdzie są te pieniądze? Na co one poszły? Na co one się rozeszły?
Szanowni Państwo, gdyby Platforma doszła do władzy, to byłoby jak w Lidlu.
On gada do idiotów.
Tydzień niemiecki i linie lotnicze do Niemców.
Platforma to, platforma tamto.
Tydzień francuski i firmy energetyczne do Francuzów. Genów nie oszukasz. Sprzedaliby lasy, Bałtyk i Tatry.
W której napisano, że, ponownie cytat, lasy stanowiące własność Skarbu Państwa mogą...
Proszę Państwa, czy wy wiecie, że Mateusz Morawiecki i pan Obajtek sprzedali rafinerię gdańską Arabii Saudyjskiej i Arabia Saudyjska zapłaciła za to 2 razy mniej pieniędzy niż zapłaciła za piłkarza Ronaldo.
<laughs> No, przed chwilą wszyscy to powiedzieli.
Najnowocześniejszą rafinerię w regionie.
Szanowni Państwo, Donald Tusk mylił się we wszystkich ważniejszych kwestiach związanych z bezpieczeństwem Polski. Kiedy Rosja zaatakowała Gruzję, prezydent Kaczyński pospieszył z pomocą, a on? No, jakoś nie miał odwagi cokolwiek zrobić. Kiedy bomby spadały na Kijów, byłem tam razem z Jarosławem Kaczyńskim, a on znowu stchórzył.
Jak się ma dobre samopoczucie premier Morawiecki, może dzisiaj, panie Mateuszu, powie pan Polakom, ile pan zarobił w ciągu premierostwa na handlu nieruchomościami. 20 milionów, 50 milionów, 100 milionów. Ukrywa pan to bardzo, bardzo zawzięcie i nie dziwię się, że pańskie wyobrażenie o tym, jak żyją Polacy, jest takie optymistyczne.
Boli pana Tuska to, że ja zostawiłem wielkie pieniądze dla Polski, a on zostawił Polskę dla wielkich pieniędzy.
<laughs> Klasyk.
Szanowni Państwo, za czasów Platformy ludzie stali bardzo często przed takim wyborem. Czy praca po 5 zł za godzinę, czy bezrobocie? Czy umowa śmieciowa, czy praca na zmywaku w Londynie?
Czas na swobodną wypowiedź.
Premier Mateusz Morawiecki, bardzo proszę.
Przed nami najważniejsze wybory od lat. Z jednej strony Prawo i Sprawiedliwość, z drugiej strony koalicja wojny z prezydentem. Zobaczcie, jak się Polska zmieniła. Od pracy po 5 zł za godzinę do minimalnej 28 zł za godzinę.
Ostatnio kupowałem lejsy za 13 zł chyba.
Jest tego.
Jeśli chcecie państwo, żeby kobiety w Polsce same decydowały o sobie w każdej sprawie, głosujcie na Lewicę.
Nie, ja wiem, co wy napiszecie, wiem, co napiszecie.
Jeżeli chcecie, żeby mieszkania były budowane dla milionów,
Tak się zastanawiam, Mateusz, co się z tobą stało, jak prosiłeś mnie o pracę. Wyglądałeś na człowieka spokojnego i przyzwoitego. Ja nie wiem, co ten PiS robi z ludźmi i to przez kilka lat. Ja proponuję, no jeszcze jest piątek, dzień przed ciszą wyborczą. Przyjdź, proszę bardzo, razem z prezesem Kaczyńskim, możecie być we dwóch, możemy zrobić taką debatę ze wszystkimi mediami, może prowadzoną nie przez działacza PiSu, ale ja jestem otwarty na każdą propozycję i będę w piątek na was czekał, w dowolnie wybranym przez was miejscu.
Daj mi to.
A mnie się wydaje, że ta zadziorność byłaby na miejscu względem przywódców państw silniejszych od Polski, a nie względem dziennikarzy. No ale cóż, bardzo proszę.
Po co on to dodał? Po co on od siebie to dodał?
No, szanowni Państwo, ja flip i flap, a my tak na tylko dwa wyjścia.
Co to było, kurwa? Co za skurwysyństwo, ty?
Albo głosować na tych, którzy już są.
Słuchajcie, oni tak mogą, on tak może jeszcze 8 lat. 8 lat będzie nam opowiadał, co Tusk mu zrobił 15 lat temu, a nadal nie będziemy mieli w Polsce tego, co powinniśmy mieć już dawno.
Mamy nadzieję, że to, co usłyszeli Państwo w ciągu minionej godziny, pomoże w podjęciu decyzji 15 października.
Michał Rachoń.
Anna Bogusiewicz, dziękujemy.
Michał Rachoń, opłacony.
Dziękujemy.
Patrząc bezpartyjnie, w wypowiedziach najlepiej wypadł Bosak. <laughs> No i kurwa, Morawiecki to zajebisty manipulant. Hołownia nawet fajnie pierdolił czasami, nie? A Tusk trochę tak chciał, ale nie mógł. Trochę dostał... Trochę mam wrażenie, że Morawiecki go rozjebał, nie? I może manipulowany.
Robiłeś już tegoroczny latarnik wyborczy na HMM? Co wyszło?
Robię. Zaraz to zrobię. Jako streamer i osoba, która siedzi przed kompem setki godzin w miesiącu, kliknę, że się nie zgadzam. Ale przepraszam, że się zgadzam, że się zgadzam, że się zgadzam, że się zgadzam. Ale nie jest ta kwestia chyba dla mnie ważna. Aha. Aha, PiS ostatni? Aha. Wstyd jak chuj takie wyniki. Kurwa, no nie wiem, czy to jest wstyd, no to są moje poglądy, no. Żegnam was, rajd, mokry suchar. Pa, pa! Kocham was. Już się widzimy w środę o 20. A potem w piątek o 15. I tyle.